Dzisiaj za sterami konsolety Light Jockey Chemik, D J Martin. Pozdrawiamy.
No i witam Was serdecznie na jedenastym odcinku na moim kanale. E, dzisiaj troszkę muzycznie, dyskotekowo, niemniej jednak z szarym końcem pięknego, kolorowego miejsca. Znajdujemy się na terenie już opuszczonej, niestety niszczejącej i zamkniętej dyskoteki, która później w drugim jak gdyby swoim odzwierciedleniu zmieniła, jak doskonale widzicie, klimat na wystrój egipski. Wszelkiego rodzaju hieroglify, tutaj rysunki i wyposażenia, zwróćcie uwagę. Tutaj różnego rodzaju gąbki, nie wiem, czy to były jakieś oparcia tutaj sof i foteli. Tutaj nie wiem, czy, czy nie był przypadkiem bar. No i tutaj pełno tych symboli nawiązujących do starożytnego Egiptu, wystroju tego klubu. Słuchajcie, bardzo fajnie, wy tego nie widzicie prawdopodobnie w kamerze, jak odbija się tutaj światło z latarki w tych lustrach. Nie tylko białe, ale mieni się tutaj różnymi barwami, czerwonym, niebieskim. Niesamowite. To, co widzimy tutaj, to pierwsza sala. Dookoła wszelkiego rodzaju hieroglify, rysunki jakichś faraonów. Natomiast to wszystko, co widzicie na, na ziemi, to jest cała masa steropianu. No i zwróćcie uwagę, jeszcze więcej tutaj i steropianów. Tutaj prawdopodobnie po boku tej głównej sali były gdzieś jakieś, jakieś loże, miejsca, gdzie można sobie było usiąść, obserwując bacznie tutaj działania na, na dużej scenie. No i tutaj zapewne gdzieś główna scena, nad tą ten trójkąt ze skarabeuszem. Natomiast jak zerkniecie do góry, nie wiem, czy to widać dobrze tutaj w kamerze, jest taka bardzo duża e, gwiazda, również jest na e, aluminiowych profilach tutaj zamontowana. Tutaj też jakaś prawdopodobnie na półpiętrze podwieszona albo jakaś D J-ka, albo miejsce, gdzie na przykład dziewczyny mogły tańczyć. To wygląda na miejsce takie, przy którym każdy pewnie sobie robił zdjęcia. Taki okrąg z, z idealnie zaokrąglonym tłem, który by nie wychodził ani nie wchodził poza kadr. W którymś tutaj z tych pomieszczeń, nie wiem, czy czasem przypadkiem nie tutaj za tą dużą salą taneczną, w końcowych latach w zasadzie swojej świetności był również klub nocny, night club o dźwięcznej, pięknej nazwie sześć dziewięć.
Natomiast na samym początku taka mniej oficjalna wersja nocnego klubu działała na pierwszym piętrze. Tam za chwileczkę pójdziemy. Dobra, przedostajmy się na wyższe partie, ze względu na to, że jestem niezmiernie ciekawy. Z poziomu zero, z poziomu tego dolnego parkietu wygląda to niezwykle ciekawie. I prowadzą nas schodki tutaj na coś w rodzaju półpiętra. Zwróćcie uwagę, piętro jak gdyby jest troszkę wyżej, kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów dobrych wyżej. Natomiast teraz znajduję się na takim balkoniku, skąd też rozpościera się piękny widok na scenę. Na tego skarabeusza, którego widzieliście wcześniej z, z jakimiś ozdobami że, egipskimi i ten, tą gwiazdę tutaj na suficie. Tutaj to, co z dołu było widać, myślę, że była to jakiegoś rodzaju konsolka tutaj D J-ska. Czyli stąd tutaj też się rozpościerał piękny widok na całą salę, na cały parkiet. Tutaj drugiego rodzaju jakieś znowu podwyższenie. Przepięknie to wygląda. Powiem Wam, że musiało być niezwykle klimatycznie w tym miejscu. Zwróćcie uwagę. Coś pięknego. Słuchajcie, to miejsce jest opuszczone od dziewięciu lat, a mam gdzieś w głębi duszy tego typu odczucie, jak, jak zwiedzałoby się naprawdę jakiegoś rodzaju egipskie piramidy. Też pourywane tutaj fragmenty, odpadające tym, tak jakby to faktycznie miało kilka tysięcy lat. Z drugiej perspektywy widok na całą salę tutaj, na tego skarabeusza, na tą D J-kę, w której przed chwilką byliśmy. Tu mamy takie drobne przejście. No i zwróćcie uwagę, nie wiem czy przypadkiem, czy się nie mylę, czy to nie są te prywatne pokoje. Tutaj zwróćcie uwagę, tu jest kabina prysznicowa, dosyć mały pokoik. Tutaj mamy następny pokoik z małą kabiną prysznicową. Prawdopodobnie w tym miejscu działał tutaj ten klub nocny, o którym Wam powiedziałem. I tutaj trzecie pomieszczenie. O, i tutaj jest pozostałość po łazience, tylko brodzik jest wy-, wyjęty. Czyli jesteśmy idealnie za tą piramidą ze skarabeuszem. Trzy pomieszczenia, trzy prywatne pokoje. W zasadzie cztery. A w zasadzie jeszcze więcej.
Zobaczcie, dywanik na podłodze, tutaj kolejna kabina prysznicowa. Tak, w zasadzie z całą pewnością tutaj były te pokoje prywatne. O, tutaj słuchajcie, nie będę chodził. Tutaj jest dziura, natomiast to dziura w suficie, a ja chodzę po miękkiej podłodze, która tutaj czuć pod nogami, że pracuje. No i słuchajcie, kolejne świetnie zachowane rysunki. Niezwykły klimat. Teraz to wszystko tutaj rozrysowane taką złotą farbą. Powiem Wam, że robi naprawdę wrażenie. Patrzcie, zwróćcie uwagę. Filary, zdobienia tutaj tą taką złotą farbą, ale robi to niesamowite wrażenie. Tutaj był bar, nawet są pozostałości piwa. Piwa, podkładek pod piwo. Wow. Wow. Słuchajcie, ale to wygląda bosko. Te filary tutaj, pomiędzy którymi trzeba było przejść. Na końcu widzę, że jest lustro. Myślałem, że będzie to jakieś przejście do kolejnych pomieszczeń. Natomiast tutaj zobaczcie jakiegoś Egipcjanina, jakiś cokół złoty. Tutaj kolejna jakaś Egipcjanka bogini. Wow, ciekawe jakie było przeznaczenie tego miejsca. Może jakaś mał, mała sala taneczna. Pozostałości to pewnie było przykręcone tutaj do ścian. Nie wiem, czy tam w środku czasem nie znajdowały się głośniki, czyli faktycznie mogła to być mała sala taneczna. One są co prawda oklejone, tylko to nie jest jakiś tam prawdziwy marmur, ale zachowane w świetnym stanie. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o tego typu opuszczone obiekty, na mapie Polski jest ich kilka, jeżeli chodzi o dyskoteki, które już są nieczynne i niszczeją, gdzieś opuszczone. Natomiast ta zdecydowanie jest jedna, jedną z, z najlepiej zachowanych. Jeżeli chodzi, nie zostało nam tutaj za dużo wyposażenia, natomiast te wszelkiego rodzaju malowidła, rysunki, no słuchajcie, pozostały. Dlatego podstawową zasadą, działajmy według zasad urbexu. Nie niszczmy, nie wynośmy niczego, nie kradnijmy. Podstawowa zasada, słuchajcie, zabierz tylko ze sobą zdjęcia, pozostaw tylko odciski stóp. Ja ze swojej strony pragnę tutaj poinformować, że działam na każdej swojej eksploracji według zasad urbexu. Nie kradnę, nie niszczę, zabieram tylko zdjęcia, wspomnienia, starając się opisać tutaj historię odwiedzanego przeze mnie miejsca. Nie dewastuję i nie kradnę. No i słuchajcie, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli materiał Wam się spodobał, pamiętajcie o pozostawieniu łapki w górę, ze względu na to, że pomaga to w rozwoju kanału. Kliknijcie subskrypcję, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, a niedługo ukaże się seria filmów z pewnego ciekawego, znanego miejsca na Ukrainie. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, co to za miejsce, zostańcie ze mną do końca. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Kończę swoją eksplorację. Do następnego materiału. Cześć!